Cześć kochani, witajcie na tej kolejnej praktyce oddechowej. Dzisiaj poćwiczymy sobie praktykę nadi shodhana. Jest to już drugie wideo z tej serii i w poprzednim wideo na poziomie bardziej początkującym wyjaśniam dokładnie, na czym polega ta praktyka. Także jeśli chcesz, to kliknij w zakładkę tego wideo, która pojawi się u góry ekranu albo w opisie tego filmu. I jeśli czujesz, że chcesz przenieść tę praktykę oddechu naprzemiennego na wyższy poziom, to dzisiaj właśnie zastosujemy dłuższe wydechy i zastosujemy też bezdech, czyli będziemy aktywnie zablokowywać nasz przepływ oddechu, korzystając z tej samej mudry, którą używaliśmy w poprzednim wideo, czyli palec wskazujący środkowy zgięty do wewnątrz, a być może te dwa palce wolisz odłożyć na czole pomiędzy brwiami. I na przemian będziemy używać kciuka, palca serdecznego, by zatykać nasze nozdrza. I dzisiaj zrobimy sobie ten oddech w stosunku 1 do 1 do 2, czyli wdech na 4 sekundy, bezdech na 4 sekundy, wydech na 8 sekund. A następnie wydłużymy tę praktykę jeszcze bardziej i zrobimy 4-sekundowy wdech, 8-sekundowy bezdech i 8-sekundowy wydech. Także możemy chyba już zaczynać. Usiądźcie sobie proszę wygodnie, tak by kręgosłup był w miarę możliwości spionizowany. Możecie siedzieć na ziemi, możecie siedzieć na krześle. Ułóżcie dłoń w swoją wybraną mudrę i zacznijcie od zatkania prawej dziurki. Zaczniemy wdech lewą stroną na 4 sekundy. Tak więc wdech weź na lewą, 2, 3, 4, zatkaj dziurki, bezdech, 2, 3, 4, wydech, odkryj prawą na 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wdech prawą, 1, 2, 3, 4. Bezdech, 1, 2, 3, 4. Wydech lewą.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wdech lewą, 2, 3, 4, bezdech, 2, 3, 4, wydech prawą, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wdech prawą, 2, 3, 4, bezdech, 2, 3, 4, wydech lewą, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wdech lewą, 2, 3, 4, bezdech, 2, 3, 4, wydech prawą, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wdech prawą, 2, 3, 4, bezdech, 2, 3, 4, wydech lewą, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wdech lewą, 2, 3, 4, bezdech, 2, 3, 4, wydech prawą, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wdech prawą, 2, 3, 4, bezdech, 2, 3, 4, wydech lewą, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wdech lewą, 2, 3, 4 i teraz bezdech na 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech prawą, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wdech prawą, 2, 3, 4, bezdech, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wydech lewą, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wdech lewą, 2, 3, 4, bezdech, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wydech prawą, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wdech prawą, 2, 3, 4, bezdech 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, wydech lewą. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, wdech lewą, 2, 3, 4, bezdech 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, wydech prawą, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, wdech prawą, 2, 3, 4, bezdech 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, wydech lewą, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I po ostatnim wydechu opuść obie dłonie na kolanach. Zaobserwuj swój oddech przy użyciu obu nozdrzy. Zaobserwuj, jak zmieniła się jakość Twojego umysłu, jak zmieniła się jakość Twojego oddechu. Po chwili ułóż dłonie na klatce piersiowej i wiedz, że ten spokój, ta koncentracja na oddechu, na chwili obecnej jest dla Ciebie dostępna w każdym dowolnie wybranym przez Ciebie momencie dnia. Dziękuję Tobie bardzo za uwagę. Życzę Tobie dużo spokoju i dużo wiary w poprawę obecnego stanu rzeczy. Jak wiemy, jest teraz trudny czas z wojną w Ukrainie. Dlatego jeśli czujesz, że to wideo przynosi wartość, sprawiło, że poczułaś się lepiej, to będę bardzo wdzięczna, jeśli wpłacisz jakąś dowolną kwotę na zbiórkę na rzecz Ukrainy, którą umieszczam w linku w opisie tego filmu. Oprócz tego będę Tobie bardzo wdzięczna, jeśli zaobserwujesz mój kanał, klikniesz dzwoneczek i polubisz to wideo. Mam nadzieję do zobaczenia na następnej praktyce. Namaste.